Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy naleśniki bez mąki. Potrzebować będziemy 5 jajek, 25 deko serka mascarpone i 2 duże łyżki stopionego masła oraz szczyptę soli. Naleśniki możemy podać na słodko lub na słono. Ja podam dzisiaj naleśniki na słono. Jajka ze szczyptą soli ubijam na puszystą masę. Masę jajeczną już mam ubitą. <clears throat> Dolewam mleko, dolewam stopione masło oraz dodam serek. I dokładnie składniki połączę. Tak, ciasto już mamy połączone i teraz wlewamy porcję. Ciasto ma taką konsystencję, nie wiem, czy to widać. O, taką ma konsystencję i teraz na rozgrzaną patelnię wlewamy porcję ciasta i rozprowadzamy po całej powierzchni. Smażymy z jednej i z drugiej strony. I tak oto naleśnik jest usmażony, delikatny. Patelnię przesmarowuję masłem i wlewam ponowną porcję. I tak zrobię do skończenia składników. Naleśniki bez mąki. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Naleśniki bez mąki.